Dzisiaj są moje dwudzieste trzecie urodziny i z tej okazji zrobimy dwadzieścia trzy wyzwania w O G Fortnite. Pa, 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 pa. sto lat, sto lat.
Lat, sto lat.
<laughs> To najgorsze urodziny w moim życiu.
Jeżeli uda nam się zrobić te wszystkie dwadzieścia trzy wyzwania, to Rafaellox dostanie prezent urodzinowy.
Dlatego zdecydowanie musimy się postarać, a pierwszym wyzwaniem jest wpisanie kodu Zjednoczeni w sklepie. Zjednoczeni. Potwierdź. Ten kodzik na pewno się przyda, bo mamy dzisiaj mega mocne wyzwania, lecimy do gierki. Pierwsze wyzwanie jest takie, że trzeba lecieć na O G miejscówkę ulubioną i to jest Pleasant Park. Wysiadaj, Sugar, Pleasant Park.
A nie Tilted Towers? No tu lecą jakoś nisko, dawaj niżej i lądujemy typowi na głowę, bo musimy zabić pierwszego chłopa z kilofa.
Po prawej pełno.
Nice!
To był najgłupszy pomysł, jaki mogłeś wymyślić, żeby od razu...
Ale zaliczyliśmy już dwa zadania za jednym razem.
Dwa wyzwania zrobione! Bardzo szybciutko, let's go! Właściwie trzy!
Chodź tu, chodź tu, zrobimy wyzwanie. Jest wyzwanie, żeby zatańczyć z przeciwnikiem, używając bugi bomby.
Ja mam tańczyć?
Bomby.
A, no to super, no to super, ja tańczę, a mnie zabija!
No to ja z nim tańczę! Let's go!
Ej, ale ja padłem przy mnie, chodź tu.
Ale zadanie wykonane.
Ale chodź tu, człowieku, bo padam.
To człowieku, ja zadanie robię.
Tu da się odradzać w ogóle?
Dobra, leżą. Ale dobra, wykonałem ci zadanie, to nie narzekaj. Mamy challenge, żeby zabić przeciwnika siedząc w wózku golfowym, ale to ty musisz strzelać, bo ja tutaj prowadzę.
Ale aż zabić, nie tylko obić, to nie będzie proste.
No nie wiem, czy to... To strzelaj, strzelaj do nich przecież.
No to strzelam.
No nie, no tak to nigdy nie zabijemy.
No jak obijam po kewie jeden. Ty, ale uciekam. Później to zrobimy, a teraz dojeżdżamy.
Dead jeden.
No i zabity gościu, ale zero zadań wykonanych. Unlucky.
Na górce są, co za boty. Dobra, jak to zrobimy, to możemy zaliczyć chyba wyzwanie, co?
Czyli wyzwanie zabić największych kamperów botów, którzy kampią na Wielkiej Górze Mocy.
Nie no.
Okej, niech będzie. Piekli?
Co? Uciekli!
To są ci kamperzy z górki, dobra. Jak ich zabijemy, to dostajemy wyzwanie zaliczone, bo to są ci najwięksi kamperzy. Wyzwanie, spocenie będzie chyba zaliczone.
Krak.
Pod... Schodzą, schodzą, na pewno.
sto dwadzieścia. Ja pierdzielę, no.
Tylko tacy pod zwycięstwo jeszcze grają chamy.
Dead jeden, wypierdzielaj mi stąd. Nie mam matca, jak coś pada. Ja pierdzielę.
Zabite! Mamy ich! Let's go!
Zabiliście go!
Ale to było ciężkie!
Dobra, wyzwanie. Gdzie?
Na E.
Mam high ground.
Dobra, jeden będzie dead. Dead?
Tańcz, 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 tańcz!
Jak mam tańczyć? A, dobra, tańczę.
<laughs> Sam się wysadził, debil. Ale ośmieszyłem go totalnie, a było takie wyzwanie, żeby ośmieszyć go, bo zabił się sam, kurde, z R P G. Wal...
Tak, dostaję dziesięć, piętnaście, dwadzieścia. Ej, ile on dostaje? On awczy! Z tej śmierci bomby go muszę zabić. On ma zero. Dobra, zabiłem ze śmierci bomby! Zadanie wykonane. Tańcz szybko. Tań, nie tańczyłeś. Nie.
No, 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 ale trafił! Kobe Bryant!
Dobra, zero ma. Co?
Wygrałeś? Wygrałeś?
Ten drugi się chyba sam zabił. A nie, bo to był solo.
Let's go! Mamy zwycięstwo, a to oznacza, że kolejna misja wykonana. Tylko jest jeden problem. Nie wszystkie misje udało nam się wykonać, ale mamy jeszcze jedną gierkę.
Dobra, teraz jest wyzwanie, że musimy wylądować i przeżyć na kolejnej O G miejscówce, czyli słonych strzechach.
Lubiłeś tą miejscówkę?
No jasne, dużo się tu latało swojego czasu, pamiętam, pamiętam.
Gdzie idziemy?
Dead jeden, śmierdzi.
Dostał jeden.
Zero dead.
Bang! Zabity jeden.
Tańczy. Mam go w boksie. Dead.
Dostał z tego, z Digla. Wiemy?
Tak, dobra, zabijcie.
Bang, bang! Miejscówka wygrana. Wyzwanie zaliczone.
Dead jeden. Zero ma.
No ile drugie, ale to...
Nice. Ej, to zrobiliśmy misję przy okazji zrób fraga bez budowania, nawet dwa zrobiliśmy.
Ale tak, misja wykonana. Dobra, musimy się skupić na misjach, bo my tak zabijać, chcemy zabijać. Kolejne misje do wykonania są.
Ej, mam gościa. Dobra, tańcz, tańcz, tańcz! In real life tańcz!
Tańczę w grze i tańczę in real life, tańczę wszędzie.
Flosa musisz tańczyć, flosa!
Zabiłeś? Tańczę flosa, człowieku.
Dobra, zabity, zabity!
Pa, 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 let's go!
Mamy to.
Już nie wiedziałem, czy w grze, czy w prawdziwym życiu tańczyłem wszędzie flosa. Nie wiem, róbmy fragi i śpiewajmy sto lat, co? sto lat, sto lat.
Lat, sto lat, niech żyje sto lat. Zabiłem! Let's go! sto lat, sto lat. Niech padnie od świa smrodu nam. sto lat, sto lat, dead!
O kurde, zaliczone zdecydowanie podwójnie.
Dead, nie będzie. Dead. Dobra, idę po ławeczkę, bo mam z tamtego typa. Dobra, nice, nice, nice.
Poleciał riftem.
No to mamy kolejne zadanie wykonane.
U mnie?
Obity po kewie?
czterdzieści siedem white.
Zabity, let's go!
Nice. Ogólnie jest taki challenge, że ktoś z nas musi zrobić dziesięć fragów. Ja już mam dziewięć, także wystarczy jeden i będzie zaliczone. Crack.
Dwóch.
Dead. Dobra, mamy dziesiątego.
Przy mnie.
Dead, dead, dead.
No to co, dziesięć fragów zrobione.
Ej, mamy w sumie czternaście.
Wiesz...
Myślisz, że zrobimy dwadzieścia trzy tyle, ile lat skończyłeś?
O kurde. No takie jest wyzwanie, to jest wyzwanie ostateczne, najmocniejsze. Jeżeli to się uda, to dostanę prezencik pewnie.
Najważniejsze.
Kod zjednoczeni i są porobieni, bo trafiam lasery i to nigdy się nie zmieni. Pozabijajmy ich, dawaj, dawaj, dawaj.
Aj.
Ja pierdzielę.
No i daje mi za stówę.
No way. Jest! To drugi to jeszcze. O!
Nie da się, bo jeszcze spama dostajemy.
<laughs> Nie dostanę prezentu! Nic się nie udało.
Nie ma prezentu. Gówno, gówno gierka.
To najgorsze urodziny w moim życiu.
A rok temu nie walnąłem ci czasem tortu na twarz? Ładne.
To i tak jest gorsze.
<laughs> Ale przynajmniej dostałeś prezent, a teraz nie dostałeś żadnego.
Jest źle, ale pamiętajcie, żeby wpisać kodzik zjednoczeni w sklepie Fortnite i...
To będzie prezent urodzinowy.
No nie, dlaczego się nie udało? Ale dobra, przynajmniej jedną gierkę wygraliśmy. Trzymajcie się. Na razie.